Siema, siema, tutaj Polish Gamer, witajcie po 2 miesiącach przerwy. Oczywiście jak włączycie ten film, to pewnie się zapytacie, czemu tak długo nie było filmów i od razu macie odpowiedź. Po prostu musiałem się bardzo dużo uczyć i dlatego, ale już filmy będą powracały, na razie tak będą co 3 dni, a potem zobaczymy, może będą więcej i tak jakby tutaj teraz w tym filmie sobie po prostu zagramy w Brawl Stars. Pokażę wam tutaj moje konto. Bardzo długo też w Brawla nie grałem, bo musiałem się uczyć. Tutaj brakuje mi tylko tej postaci. Dzisiaj sobie zrobimy Surge'a na 600 tutaj. I potem może sobie, jeśli tak pójdę szybko, to jeszcze sobie może zagramy na przykład. Może sobie zagramy jeszcze, no jak widzicie tutaj Dynamike'iem, bo bym go też chciał wbić na 600, więc dobra, bez przedłużania lecimy z gierką. Oczywiście możecie sobie też zobaczyć na moje gemy, że mam ich 477, dlatego że po prostu je sobie kupiłem, żeby jakieś skiny były fajne czy coś, to wtedy ja kupię. Wtedy od razu jakiegoś fajnego skina kupuję, oczywiście na przecenie. Dobra, lecimy. Tam jest jakiś kiełek, tam chyba Max jest gdzieś. Nie. Dobra, lecimy. Dobra, padłem i widzimy się po cięciu. Dobra, wracamy po cięciu. Lecimy kolejną gierkę. Tam niestety przegrałem, ale zobaczymy, może teraz się uda. Ja, tak jak wam mówiłem, filmy będą co 3 dni. Ale dobra, tam Rosa jakaś idzie, ja tam bym chciał sobie pierwsze ulepszenie naładować, albo rozwalmy to może. Dobra. W ogóle podgłośnie tutaj Brawla. Piszcie w komentarzach, jakie filmy wolicie, z głosem czy z muzyczką, bo ja i tak, i tak w sumie mogę. Dobra, tam jest ten Leon. Dobra, wezmę sobie to i niszczę. Teraz bym sobie naładował to ulepszenie pierwsze. Dobra, tam jest tutaj. Ból tutaj jest. Ojojoj. Dobra, tego bóla, tak, tam ktoś jest. Dobra, nie ma, ale tam Leon jest. Ale dobra, ten Leon nic, ten stick. Ojojoj. Nie mam jeszcze tego ulepszenia.
Tam jest. To jest klon, słuchajcie. On mi nic nie zrobi. Ten ból tam ma, wiecie to, ale on jest zamknięty i nie ma szans, bo tam jakiś Leon do niego strzela, dobra, a ja bym chciał tam... Nie wiem, bo ja jeszcze... Jak kogoś trafię, to już mam to. Oj, oj, dobra, mam. I ulepszam się i gonimy tego bóla. On już nie ma szans. Chyba się tam tepnę. Nie, nie, bo tam jest tik. Dobra, on chyba, słuchajcie, będzie tam po to szedł. Dobra, ja się tepam i go zabijam. Leży. Ten ból. Dobra, ulepszę się. Żeby mi tam jest Leon. Dostał, leży. Bym, słuchajcie, podjechał tego bóla, tam jest Colt. Więc może tam. Dobra, słuchajcie, biorę ten soczek i idę tam do tego Colta. Oj, oj. Dobra, mamy 8 cubów, więc to będzie chyba win. Słuchajcie, teraz szybko, żeby... Kurde, ale w sumie nawet dobrze, że tam się nie tepnąłem, bo akurat mi się skończyło. Wiecie, ten soczek, dobra, ten ból już nie ma szans, jeszcze ja mam to. Więc on już, słuchajcie, przegrał. Bierzemy to i mamy. Słuchajcie, pierwszego wina. Oczywiście też misja jakaś skończona, więc chyba mamy Big Boxa. Tak, mamy Big Boxa. Słuchajcie, mamy tylko token Doublera i gold. Oczywiście mogę dropić gadżety i star powery. Tutaj na przykład gadżet do 8-bita mogę. I chyba to tyle z gadżetów, które mogę dropnąć. Tutaj mam. Tak, słuchajcie, to tyle z gadżetów, które mogę dropnąć, ale star powerów jeszcze dużo mogę dropnąć. Nie, jeszcze mogę do Brocka. Dobra, lecimy z kolejną gierką. Dobra, więc <laughs> lecimy. Oczywiście filmy będą, jeszcze raz wam przypomnę, że filmy się <laughs> będą pojawiały co 3 dni albo szybciej. Po prostu wiecie, jak znajdę czas, to tam wam coś wrzucę. Na razie tylko będzie się pojawiał Brawl Stars, potem, nie wiem, może jeszcze z Among Us będę nagrywał filmy. Jeśli chcecie, to nagram wam filmy z Among Us. To po prostu wiecie, napiszcie w komentarzu, to od razu wam nagram. W ogóle zasubskrybujcie kanał, bo zaraz właśnie dobijamy do 100 subskrypcji. I nie wiem, postaram wam się jakiś specjalny odcinek zrobić właśnie na 100 subskrypcji, bo mam 82, więc tak jeszcze 18 i akurat. Dobra, nie mam szans z tym Leonem, bo jak wiecie, jestem na pierwszym ulepszeniu, tutaj chyba ktoś jest. Nie ma. Tam jest Spike. O, na tamtej szelce bym sobie w sumie ponabijał, dobra. Tak jakby... Dobra, leży.
Dobra, on mnie nie trafi chyba. Dobra, teraz to wezmę. Trafił. Ej, dobra, tam jest jakiś Leon, ale dobra. Walić Leona, tam ktoś był, więc... Rosa... No niestety. Oni tam mieli sojusz. Ej, dobra, więc jeszcze dwie gierki i koniec tego odcinka. W następnym odcinku sobie wbijemy jakąś kolejną postać na 600. I właśnie takie tutaj będą odcinki z wbijania postaci na 600. Dobra, tam ona jest, ale dobra, my sobie odpuścimy nią i weźmiemy sobie tego Power Cubesa. I nie wiem, może tak po jakichś 5 filmikach z Brawl Stars wrzucę jakiś film z Among Us. Bo w sumie to by było nawet dobre. Dobra, ona mnie zabiła. Dobra. 3 gry. Dwie wygrane, jedno trzecie miejsce i akurat będzie. Dobra, ale... A jak po prostu to będzie trwało długo, to po prostu zrobię wam tam cięcie lekkie i wiecie. To jakiś Primo gdzieś jest, bo... Wiecie, gadżet na mnie leciał. Tak, tam jest ten Primo. Leci na mnie kolejny i on tylko, słuchajcie, to marnuje. On bez sensu, słuchajcie, marnuje te wszystkie gadżety. Bo mu to i tak nic nie da i jeszcze się chowa za tą skrzynką. I słuchajcie sobie, ten Primo w ogóle nie ogarnia. I teraz widzicie, jak chce sojusz. Ale słuchajcie, nigdy nie teamujcie się na solo. Bo to się wam w ogóle nie opyla. Dobra, jak widzicie, podjeżdżamy tego Primo. I mamy, słuchajcie, tutaj dwa cuby. I mamy trzeci poziom ulepszenia, czyli przedostatni, czyli już, słuchajcie, te strzały będą leciały daleko, więc już tutaj mam jakieś szanse, chyba że ktoś mi nie wyskoczy z krzaków, tam jest Leon. Tam ktoś jest, bo widziałem. Poco, dobra, tego Poco to bym mógł zabić. Dobra, tam Leon dostał. Dobra, jeszcze jeden, tam klon idzie, a to jest ten prawdziwy, słuchajcie, Leon. Dobra, jakby teraz jeszcze dostał. I słuchajcie, mam ten Poco tam, Leon. Słuchajcie, Leon uciekł. Tam jest. Leży. Słuchajcie, a ja to mam jeszcze soczek. Ten ból nie ma szans. Gonimy go. Dobra, jeszcze jeden. Co ja zrobiłem? Dobra, chociaż plus 4 dostaniemy, więc jeszcze i tak 3 gry będą musiały być.
Jeszcze 3 gry. Dobra, tam nie widziałem niestety. Tam jest Mortis, więc spróbujemy coś zrobić. Dobra, Daryl, Daryl. Mortis tam zabił Daryla. Dobra, teraz tak zrobić, żeby on dostał. Nie, bo on, słuchajcie, teraz ma wszystkie amunicje. A bym mógł go tak trafić. Bo on się teraz tam schował. Dostał. Czyli ja już mam to ulepszenie, czyli mogę teraz zrobić tak, że dostał. Ja się na razie nie ulepszam, bo chcę tego Mortisa. Dobra, czas na ulepszenie. Tam Amber idzie na 7. Dobra, ona tam ma tego Mortisa. To tam jest soczek, więc ja muszę niestety uciekać. Żeby tylko nie zginąć. Dobra, więc lecimy. Okej. Okay. Tam jest ta Amber, jak widzicie, tam ona ma... Dobra, tam ten Gale chciał mnie chyba zlutować. O, dobra, nie, on bije za dużo, więc... On dostał. Słuchajcie, on dostał. Tak jakby go tam... Amber tam idzie. Dobra, jest 5, więc już teraz wam mówię. Pucharki na plus, tam jest ktoś. A tutaj? Dobra, tutaj nikogo nie ma. Tam chyba też. I sobie zostaniemy tutaj, słuchajcie, w krzaku. To tam ten Mortis, słuchajcie, tam był źle. Tak jakby tego Mortisa albo tą Rose tam zabić. Dobra, słuchajcie, Rose leży, Mortis też. Amber tam jest. I czy ona kogoś tam goni? Tak, ona tam goniła Ems. Więc słuchajcie. Ona teraz chyba to zniszczy. Bo ona jest tam. A ja mam, słuchajcie, ulta. Podpaliła. Nie, nie, dobra, nie. Jest szansa. Kurde, no właśnie, niestety. Dobra, słuchajcie, więc jeszcze dwie gierki, więc zrobię, słuchajcie, wam cięcie i widzimy się w ostatniej gierce. Dobra, słuchajcie, już jesteśmy po cięciu. To nie jest ta gierka o 600. A! Wygraliśmy, słuchajcie, nie wiem, co się stało, mamy plus 10. Więc lecimy z ostatnią gierką i powoli kończymy ten film. Akurat wtedy wbijemy 21 400. Oczywiście jeśli nie przegramy, więc ja sobie chyba po prostu wejdę do krzaka. Oczywiście będę tam coś robić, żeby nie zanudzać i słuchajcie, następny film chyba pojawi się za 2 dni, albo jutro, albo za 3 dni. Słuchajcie, na pewno wtedy, słuchajcie, oczekujcie filmu. Dobra, tam jest Penny, a ja bym nie chciał zginąć.
Ale chyba ona sobie odpuściła. Ale jeszcze tam pójdę tak w razie czego. Nie, dobra. Ona odpuściła. Pewnie teraz, słuchajcie, mi wyjdzie. Więc w razie czego sobie tam, o. Dobra, najpierw, słuchajcie, sobie to rozwalimy. Bo tam już się pojawia burza i... Dobra, jeszcze tutaj na pewno nie ma. Poszła sobie po prostu, zostawiła mnie tutaj. Samego i właśnie bardzo dobrze. Tam jest Jessie i jak mi się teraz tam tepnął, ale nie wiem, jak ona ma blisko do ulta. Tick tam jest. I to jest chyba ten skin do tego Ticka? Tak, to jest ten skin, on ma... W sumie, czy tam ktoś jest? Szelka tam była. Nie mogę w sumie nic zrobić, więc... Nie mam szans. No niestety. Nie miałem szans nic zrobić. -2. Dobra, zagrajmy sobie zadymę i lecimy z ostatnią gierką. Teraz tylko oby, słuchajcie, oby to był win. Mamy Piperkę i Brocka. W sumie z Brocka to się cieszę, ale nie za bardzo się cieszę z Piperki, bo wiecie, Piperka to jest słaba postać na zadymę. Więc chyba niestety przegraliśmy. Ale oni w sumie mają Mortisa. Mortis to wiecie. Dobra, się ulepszę, ale niestety ten Mortis mnie za... Dobrze, tam Piperka mi pomogła. Ten Bo. Dobra, tego Bo. Dobra, tam Piperka nawet ładnie ich trafia. Tylko że tutaj Bo dał miny swoje. Dobrze, tam Brock. Tylko że idzie Mortis. Dobra, chyba muszę się ulepszyć. Dobra, oni Spike'a muszą, słuchajcie, zabić. Dobra, temu Brockowi tam oczywiście pomogę z tym Bo. Dobrze. Oni sobie, słuchajcie, bardzo dobrze radzą. Dobra, i teraz ja uciekam. I zabiję, pomagam im zabić tego Mortisa Piperka. Czy ona to strzeli? Po co ona to tam wykopała? Po co ona to tam wykopała? Bo tam, słuchajcie, Spike jest. Chyba źle podskoczyłem. Nie wiem, słuchajcie, co ja mam teraz robić. Dobra, walczę, ajajaj. Muszą zabić tego Mortisa. Sama Piperka, słuchajcie, została. Mortis. Dobra, słuchajcie, obroniłem. Spike leży. Słuchajcie, to jest nawet szansa do ugrania. Tylko że ten Bo ma Star Power i ma ulta. Dobra, no się obroniłem, wykopuję. No i niestety padłem, ale ta Piperka zabiła. Dobra, tam jest Mortis. Ej, słuchaj, na dogrywce to chyba my wygramy. Bo my mamy same postacie na daleko, tylko że ja muszę być, słuchajcie, ulepszony, ale ten Mortis może nam przeszkodzić, tylko że oni tego Bo mają. I to, słuchajcie, będzie wkurzać. Ja mam ostatni gadżet, ten Mortis to ma ulta.
Tego Bo ten trzeba zabić. Dobra, ten Mortis, co on zrobił? Ale zepsuł. Dobrze. Bo zepsuł ulta. Jest szansa. Jest szansa. Zginąłem. Spike ma ulta. Nie wierzę. Chyba przegraliśmy, bo jeśli podadzą do Spike'a. Dobrze. Jest, słuchajcie, szansa. Jeszcze nie wszystko stracone. Dobra, pyk. Mortis leci. Ale zginął. Dobra, ja zabiłem. Piperka zginęła. Brock. Bym to strzelił. No niestety teraz oni prowadzą i jak tutaj będzie remis, to słuchajcie, to będzie koniec tego odcinka. W ogóle po tej gierce już będzie koniec. Obroniłem. Piperka niech to wykopie. Piperka zepsuła, przegraliśmy. Dobra, to na tyle z tego odcinka. No i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Siema.